Cześć! Witajcie w moim kolejnym filmiku. Trochę się zbierałam, żeby go nagrać, bo paczkę dostałam już jakiś czas temu. No ale wiadomo, życie toczy się swoim rytmem. Nie zawsze jest czas na to, co byśmy chcieli robić. Ale w końcu przyszła ta chwila, żeby pochwalić się, że przyszedł do mnie Mystery Box jesień-zima od Ani z kanału Ania Tworzy. Ania pokazała na swoim kanale, co tam się w tym boksie znajduje, ale ja bym Wam chciała też pokazać. Więc oczywiście na początek jest cała lista rzeczy, które się tutaj znajdują. Może będę po kolei pokazywać. Na pierwszy ogień idzie, oczywiście jak to u Ani, jakiś gadżet. W tym mystery boxie był kubeczek. Piękny kubeczek skrapowy. Czas na skrapowanie. W kubeczku oczywiście coś słodkiego. Następnie dodatki. Tutaj są różne z piątku 13. Tutaj jest taka baza, tak na takie pudełeczko. Coś takiego na szybciutko złożymy. O, coś takiego wychodzi. Takie pudełeczko na jakiś prezencik można zrobić. Następnie mamy naklejeczki świąteczne. O, tutaj mamy zestaw karteczek świątecznych. Myślę, że fajne. Fajnie można nawet do kartek użyć. Tutaj mamy takie bileciki chyba, tak to się nazywa. Wizytówki na stół nawet. Ale myślę, że można użyć też jako taki bilecik do prezentów. Takie zawieszki z kółeczkiem z napisem Handmade with Love. I następnie mamy shaker, taką gwiazdeczkę i tekturki z napisami Ten czas razem, magia kolorów i leśne wędrówki. Farbę kredową od firmy Mintay. Nie używałam nigdy, ale zawsze jest ten pierwszy raz. <laughs> Może tutaj otworzymy. Mamy maskę. To są gałązki ostrokrzewu chyba. No fajna, fajna bardzo maseczka. Stempelek z Agaterii. Domowe przetwory, czyli jeżeli ktoś robi na przykład przepiśniki, albo nawet właśnie na etykietkę na przetwory. Tutaj mamy takie dżeciki i brokacik. Sypki brokacik z złotem. Dalej. Coś, co mi się bardzo podoba i już nie mogę się doczekać, żeby to złożyć, to jest latarenka z HDF-ki z kreatywnej pracowni. No bardzo jestem tego ciekawa i nie mogę się doczekać, kiedy to złożę. Myślę, że <laughs> lada chwila postaram się to złożyć. Można pomalować nawet tą farbką. Myślę, że może fajnie wyjść. Zobaczymy. Następnie mamy zestaw tych kart z Mintaja, Fancy Cards. One są właśnie z takim fajnym wykończeniem. Idealne na maty, czy na kartki nawet. Także komplecik jest. I dalej mamy małą kolekcję Merry and Bright z Mintay Papers. Myślę, że kto już kupował świąteczne papiery, to już zna tą kolekcję. Piękne. Mamy tutaj... Aha, to jest właśnie... To jest taka baza na pudełeczko na tea lighty, na te malutkie świeczuszki. Na Ani kanale jest tutorial, jak zrobić takie pudełeczko, więc pewnie na pewno zrobię. Będzie fajny na przykład dodatek do prezentu, jeżeli ktoś lubi palić świeczki. A tutaj mamy takie dodatki do wycięcia świąteczne. Z papierów mamy jeszcze dużą kolekcję Fall Festival. To jest taka właśnie jesienna kolekcja. Możemy sobie tak szybciutko Że tak. Tak szybciutko. Tutaj są elementy do wycięcia. No właśnie takie fajne jesienne. Bardzo fajne jesienne papiery. Deseczki. O, to fajne. Cała duża. Aha, to są podwójne. No, jakie słodkie. Sorry za gdzieś dźwięki w tle, ale życie rodzinne trwa w najlepsze. I takie zardzewiałe okiennice. <laughs> I tutaj karty. Dodatkowo są 4 bodajże karty z kolekcji Sweets Christmas z Mintaja. I zestaw tekturkowych napisów z kolekcji Fall Festival. Także tyle z moich zakupów. Myślę, że nie pozostaje nic innego, jak brać się do pracy. Boksik super. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy warto takie boksy kupować, to moim zdaniem warto. Także zapraszam na kolejne filmiki. Dziękuję teraz za uwagę i cześć!